E, moi drodzy, przed wami Marcel i Kasia, fantastyczna para, która przyjechała do mnie, do projektu Niezatapialni. Rzadko się zdarza, że dwóch niezatapialnych łączy się ze sobą, a to jest właśnie taki przykład. E, Kasia, Marcel, powiedzcie kilka słów o sobie.
Najpierw ja widzę to spojrzenie.
Może powiedz o Marcelu.
Albo o Marcelu. Marcel to fantastyczny człowiek, którego poznałam no, dwa lata temu. Może trochę wcześniej, ale tak naprawdę bliżej się znamy dwa lata.
Ponad dwa lata.
Ponad. Żyjemy razem i jesteśmy bardzo szczęśliwi.
Poznaliście się w dość krytycznym momencie dla ciebie, prawda? To z tego co pamiętam.
Dla mnie tak. Dla mnie tak. Dużo zmian było, ale już takich, które startowały. Bardzo mi pomógł też w tym momencie startu w nowe życie.
Kasia opowie o sobie, o swojej historii niezatapialnej. Będziecie mogli zobaczyć też ten wywiad niedługo. Marcel, a ty teraz parę słów o Kasi.
A Kasia to niepoprawna optymistka.
Tak wyszło w teście.
Tak wyszło w teście i tak jest i w rzeczywistości.
<laughs> Jest to w papierach.
Wiecznie uśmiechnięta, wiecznie pozytywnie nastawiona do wszystkich. Empatyczna, wrażliwa.
Hmm.
Kochana.
I to jest niesamowite, że jak się na was patrzy, chociaż jesteście totalnie różni. No to nawet test to potwierdza, ale nawet nie potrzeba testów, żeby to zobaczyć.
Bardzo.
Jesteście skrajnie odmiennymi charakterami, a jednocześnie mówiąc dwoma różnymi językami, mówicie jednym wspólnym językiem miłości. Tak to wtedy zauważyłem wczoraj, kiedy z wami rozmawiałem i to widać w każdym momencie. E, moi drodzy, niesamowita para, niesamowite historie i niesamowite przemiany. Już niedługo w Niezatapialnych historia Kasi i historia Marcela.
Dokładnie.
Zdrowie. Żeby nie było, to jest woda.
<laughs> Tak, potwierdzam. Super. Tylko ja oczywiście się spięłam i zapomniałam, co mam o Marcelu powiedzieć.
Chcesz jeszcze raz? Jeżeli chcesz, możemy sobie
<laughs> Nie, to już nie będzie.
A gdybyś bez kamery miała coś powiedzieć o Marcelu, to co byś powiedziała?
Bez kamery, co bym Marcelu powiedziała? Nie, myślę, że powiedziałam najważniejsze.
A co byś powiedziała?
A co bym powiedziała bez kamery? Że jest, że jesteś mega ważnym człowiekiem w moim życiu. I cieszę się, że się pojawiłeś. <laughs>